Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. I dzisiaj znowu będziemy mieli Sonika. Ale dlaczego ponownie Sonic? Prosta sprawa, ponieważ wyszedł mod HD i chciałbym zobaczyć, jak to HD wygląda w tym Sonicu. I w sumie tyle, tak więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli sami chcecie dowiedzieć się, jak wygląda HD Sonic. Ja już odpalam gierkę po prostu na hardzie i zobaczymy, jak to wszystko zostało przerobione. Albo sam Sonic, albo jeszcze jego inne formy. Tego nie wiem, bo testuję razem z wami. Pamiętajcie, że na eneba.com macie z kodem MEREZ3 3% zniżkę. Dodatkowo jak zarejestrujecie się z linku w opisie, dostaniecie 5 zł na start. Tak więc na żywo, patrzcie, jak to wygląda. A, bo to jest oczywiście scenka. Dobra, to scenka nie jest zmieniona. <laughs> Ja już tak myślę, gdzie to HD? <laughs> Co się stało w ogóle? Ale nie, to była scenka, która nie została zmieniona. Wiadomo, ale teraz jak wygląda HD? Uwaga! Wiem, że lubicie sprawdzać, jak wygląda HD, ja tak samo. To już jest jakiś taki, no nie wiem, takie hobby. Too slow. No i zobaczcie, jaki wykręcony taki. No, czekajcie, czy to jest HD? No może, ale te kropeczki wokół nie wskazują zbytnio na jakiegoś super HD. No ale dobra, skoro jest to nazwane Sonic HD, to ja wierzę. Wydaje mi się, że porównując z tamtym, no jest różnica. No tamten był o wiele, o wiele mniej taki HD, wiecie. Był bardziej rozmazany i w ogóle. No teraz to widzę. Jest różnica, jest. Oczywiście nasza dziewczyna bujająca główką i czymś jeszcze innym. Wszystko jest na miejscu i możemy ładnie ogrywać naszego Sonika raz jeszcze. W sumie cieszę się, bo lubię Sonika. Sonic Exe to jest takie coś... No cudowna jest ta gierka, że coś takiego powstało. Zawsze można się czegoś albo pobać, albo pośmiać, bo to na dwie strony ludzie się tutaj dzielą w Soniku. No wiecie, czasem coś jest śmieszne w tej creepypaście, ale też są momenty, w których można się przestraszyć, także ja jak grałem w to o trzeciej, do tego moda o trzeciej nagrywałem, to naprawdę, no... <laughs> średnio było. W ogóle nie pamiętam, czy te strzałki miałem trafiać. Chyba tak, bo trafiłem i nic mi się nie stało, więc chyba dobrze zrobiłem. I ta twarz. Dobra, teraz jak jest odpalony, to zobaczcie, jak tam wygląda to HD, to jego takie... Na tej skórze ma takie... Co to jest w ogóle? Nawet nie wiem właśnie wam... Nie wiem jak powiedzieć. A! O, i nawet inna scenka była. Dobra, rzeczywiście jest to zmienione. Już się bałem, że nie będzie. I tą nutkę bardzo lubię, zwłaszcza moment, który będzie chyba za chwilę. O ten.
Ale do wyklikania już nie jest taki przyjemny. Halo! <laughs> Ja nie mogę, co się zadziało w ogóle. Dobra, i mamy nawet HD łapki i wszystko HD. Spoko, przetestowane, to teraz dokończmy walkę z nim. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Wiecie, co jest problemem? Że zawsze w tamtym momencie, jak leci dużo strzałek, to zetnie mi gierkę. No i dlatego przegrywam. Ponownie przegrałem przez to samo. Naprawdę. Było na pewno widać ścinkę. Mam nadzieję, że teraz już nie zetnie, jak wczytało wcześniej ten poziom. Powinno już pamiętać. Bo naprawdę, to jest irytujące, jak komputer zetnie i elo. Drugi raz w tym Soniku, w tym samym miejscu. No i widzicie? Teraz jakoś wyszło. Nie ścięło gierki, mogłem wyklikać. No i się da. No nie wiem, to jest takie przykre troszkę. Ale trudno. Odpalony. Ej, serio, on... Teraz widzę to HD. No, może nie jakoś super, ale jest. Na początku myślałem, że co jest? Przecież on nawet nie jest zmieniony, ale jest. Ło, ale się rozmazałem. O nie, znowu ścinka. Halo? Nic nie widzę. No i na koniec wykrzyczał wszystko, co tylko chciał. Mamy oczywiście tą scenkę, w której nas zaraz złapie, to kojarzymy. I zobaczmy, czy HD Sonic, ten taki ogromny, też został dodany, czy już po prostu to jest wszystko. Sprawdzamy kody i lecimy. Dobra, sprawdźmy pierwszą piosenkę z tym ogromnym Soniciem. Czy on będzie w HD, czy jednak twórca moda się nie postarał i nie zobaczymy już nic poza tym, co widzieliśmy. Jeżeli nie zobaczymy nic, uwaga. Execution, okej. On chyba taki był, chociaż czekajcie, czekajcie, muszę sobie to porównać. Sprawdziłem, co trzeba i nie ma HD Soniców, jest tylko ten pierwszy, dlatego żeby film był dłuższy i żeby w ogóle było ciekawiej, bo to było naprawdę bardzo mało. Sprawdzimy jeszcze innego HD moda do Sonika, bo powstało ich kilka, więc sprawdzimy, który jest lepszy i wybierzecie w komentarzach, który z tych HD skinów był po prostu, no, fajniejszy. No dzień dobry, witam kolejny raz, zobaczymy, czy tym razem pójdzie nam lepiej i czy ten Sonic będzie lepszy. Po prostu podmieniłem pliki, zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało, jak będzie wyglądała praca kogoś innego. Te dwa mody oczywiście wam podlinkuję. No i sprawdzamy. Od razu dodałem też HD Boyfrienda, żeby to było fajnie zrobione. Czy ja mogę przewinąć tą scenkę? Chyba nie. No szkoda, ale mniejsza o to. Lecimy.
Uwaga. Na drugą już nie będziemy, bo oczywiście nie będziemy sprawdzali tej drugiej cutscenki. I uwaga, jak to będzie wyglądało w tym modzie. Naprawdę jestem ciekaw. I pamiętajcie, żeby w komentarzach napisać, który lepszy. Czy ten poprzedni? Czy ten teraz? Okej, ten teraz jest o wiele bardziej creepy. Wiecie co? Chyba moim faworytem będzie właśnie ten. Poza tym tło jest nieco bardziej HD. Nawet tło tutaj mamy dodane, także wiecie. Wydaje mi się, że ten jest lepszy. Ale jak komuś bardziej podobał się pierwszy, to napiszcie. Piszcie w komentarzach, naprawdę jestem ciekaw, ile tutaj zdań będzie na ten temat. Czy ten pierwszy, czy drugi. I w każdym razie będę to czytał. I pamiętajcie też o tej łapeczce w górę. Łapeczka w górę pomaga Merezowi. I tyle. I wtedy się uśmiecham. <laughs> Chyba dobry powód, prawda? No wydaje mi się, że jak coś miłego chcecie zrobić, to bardzo dobry powód. Tu, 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 la la la. Dobra, lecimy. Zaraz będzie taka jazda totalna. Zobaczcie jego zębisko i ten jeszcze jęzor. Łapy w jego... O, ktoś chce się wydostać, on go zjadł. Ale to jest chore. Naprawdę, ten art mi się bardziej podoba i w ogóle całe otoczenie tutaj. Dobra, może choć raz przejdę bezproblemowo od początku do końca. Mam nadzieję, że mi się nie zatnie, błagam. I ta twarz. Dobra, jesteś kozakiem. Ile modów, to tyle normalnie... Tyle razy jestem pod wrażeniem. Okej. I teraz będzie najlepszy moment. Oczywiście dla mnie, bo to mi tak najbardziej brzmi. O teraz. Dobra, czy ja mam full combo? Serio? Widzowie, dobra, poszło o wiele lepiej. Raz zagrałem, dwa, no dwa razy. I za trzecim to już kozakiem jestem, nie mogę. Jednak dobrze gram. Chyba. Ktoś by powiedział, że i tak słabo, ale dla mnie to jest spoko. Oj, po full combo, no to już się nagadałem. <laughs> Tak to jest, jak się człowiek sam siebie pochwali i później nagle przegrywa wszystko. O, dobra, bo nie klikałem tego w ogóle. A, halo? A, to jest ta twarz.
I dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Sprawdziliśmy dwa razy HD Sonika. Dziękuję wam za obejrzenie, do usłyszonka i cześć.